Siemano moi drodzy, mam dzisiaj dla Was przepisy na maseczki domowe z miodem. Wszystkie, które mnie uszczęśliwiały w ubiegłym miesiącu i tak pomyślałam sobie, że dzisiaj się z Wami podzielę. Nic nie trzeba odważać, wszystko tylko mieszamy w kubeczku. Pierwsza będzie miodowa maseczka kojąca zaczerwienienia. Ja tutaj mieszam łyżeczkę miodu z, no tak powiedzmy, z łyżeczką oleju z rokitnika. Może być też olej z arniki górskiej, ale ja akurat nie miałam, dlatego sięgnęłam po rokitnik. To mieszam ze sobą i dodaję też tak z łyżeczkę, powiedzmy, glinki czerwonej. Ja tutaj sięgam po takie składniki, bo chciałabym moją zaczerwienioną skórę trochę ukoić, ale możecie spokojnie sobie wybrać glinkę taką, którą macie w domu i dostosować do swoich potrzeb. Następna jest miodowa maseczka antyoksydacyjna z maczą, którą uwielbiam. Mam tutaj łyżeczkę miodu, łyżeczkę jogurtu naturalnego bym dała normalnie, ale mam tutaj mleko kokosowe, bo jogurt mi się skończył, ale spokojnie możecie z jogurtem mieszać. I do tego dodaję tak mniej więcej pół łyżeczki maczy. Ona bardzo wygładza, ta maseczka, i skóra jest po niej miękka, napięta, szczególnie dojrzałe cery będą lubiły ten tutaj produkt. Mieszam to do momentu, aż nie będę miała żadnych grudek. Jeśli będzie Wam zbyt płynna ta maseczka, to zawsze możecie dodać odrobinę mąki ziemniaczanej i też będzie wszystko elegancko się sprawdzało. Następna jest miodowa maseczka łagodząca i to jest moja odpowiedź na fochy mojej skóry, kiedy się robi zaczerwieniona i jakoś taka podrażniona. Zaczynam od tego, że łączę łyżeczkę miodu ponownie z tak mniej więcej łyżeczką żelu aloesowego. Może być gotowy, może być domowy, nieważne. Mieszam to wszystko razem, a następnie dodaję trochę mąki owsianej. Można też płatków owsianych, jak chcecie. Ja lubię to z mąką, bo wtedy jest jeszcze takie łagodniejsze. To zostawia taką fajną okluzję na twarzy i jak mam właśnie podrażnioną skórę, to się bardzo dobrze sprawdza w takich przypadkach. I następną mamy moją ulubioną maseczkę po podróżach. To jest miodowa maseczka zmiękczająca. Łyżeczka miodu, łyżeczka tak mniej więcej, albo znowu jogurtu, albo mleka kokosowego. Z mlekiem kokosowym wychodzi nawet fajniejsza. I do tego trochę kakao, zwykłego czarnego kakao, nie takiego do rozpuszczania słodkiego, tylko takiego zwykłego kakao. Ona przyjmuje taką fantastyczną kremową konsystencję, bardzo łagodzi skórę, bardzo nawilża, zmiękcza, wygładza. To jest jedna z moich ulubionych maseczek tak chyba w ogóle w życiu. I jest też pyszna, jak ktoś ma ochotę na deser, to polecam. I na sam koniec została maseczka wygładzająco-złuszczająca. Tutaj będzie potrzebna jedna łyżeczka miodu, tak gruby plaster pomidora, tak bym powiedziała. Im jest bardziej dojrzały, tym lepiej, bo nie będzie go trzeba siekać, tak jak ja tutaj zrobiłam, tylko będziecie mogli to łyżeczką albo widelcem rozmiażdżyć na gładką papkę, ale jak jest posiekane, też będzie w porządku. I do tego dokładam jakiś element ścierny. Ja tutaj sięgnęłam akurat po peeling z czarnej porzeczki, ale to mogą być wiórki kokosowe, to może być mąka ryżowa, macie naprawdę mnóstwo opcji. Więcej informacji na temat tych maseczek zostawiłam Wam na blogu, link oczywiście znajdziecie na dole w opisie filmu. Jeżeli spodobały Wam się te przepisy, to zostawcie mi koniecznie łapkę w górę i komentarz. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!